To są wszystkie te sam, tego samego dnia akurat zrobione. dwudziesty szósty styczeń dwa tysiące ósmego.
Olivier urodził się dwudziestego piątego stycznia w Gdańsku. Wadę serca lekarze wykryli u niego, kiedy był jeszcze w łonie matki. Diagnoza brzmiała jak wyrok, a pani Iza była wówczas w szóstym miesiącu ciąży.
zero sześćset siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć.
Wtedy właśnie powiedzieli siostrze, że y, konieczna będzie operacja po urodzeniu y, i właśnie zaproponowali Łódź, szpital w Łodzi, że będzie tam operacja wykonana, no ale no, ta operacja się tam nie udała i siostra, żeby ratować życie swojego dziecka, zadłużyła się na całe życie i pojechała do Niemiec.
Ona to przeżywała bardzo ciężko. A w ogóle całkiem w tych szpitalach, w tym wszystkim ona to tak strasznie przeżywała, że głowa. To jest nie do wyobrażenia, co ona przeszła. W oczekiwaniu to dziecko pierwsze i tak dalej. Naprawdę dramat.
W Polsce na zabieg musieliby poczekać ze świadomością, że każdy kolejny dzień zwłoki zmniejsza szanse na powodzenie w leczeniu. Dlatego w tydzień później mały Olivier był już w Monachium. Tylko tam rodzice mogli liczyć na natychmiastową pomoc specjalistów i tylko tam też była szansa na niezwłoczne przeprowadzenie niezwykle kosztownej operacji.
No, zbieraliśmy pieniądze gdzie się dało, od każdego, kto tylko ma cokolwiek pieniędzy i może jakieś pieniądzmi dysponować i tak dalej, i tak dalej. Żeśmy się zapożyczyli wszędzie i przekazy, przesłaliśmy pieniądze tam.
Bo na dzień dobry potrzeba było ponad stu trzydziestu tysięcy złotych. Pieniędzy niemożliwych do zdobycia przez rodziców Oliviera na własną rękę. Do pomocy włączyła się więc rodzina. Pukają do wszystkich drzwi.
Centrum Kaszuby Jantar w tych godzinach. Ja tutaj zmobilizuję młodzież, żeby czynnie włączyła się w tą akcję.
Wiedząc, że przed dzieckiem jeszcze dwie równie kosztowne operacje.
To jest na tyle skomplikowana wada, że robi się ją w trzech etapach. Czyli pierwszą ma za sobą, no i jeszcze jak skończy pół roku, to jest druga operacja. No i około dwóch lat, w zależności od tego, jak dziecko się ma, to robi się trzecią operację.
W domu Surowieckich wszyscy w napięciu czekają na wieści z Niemiec.
Wczoraj właśnie się dowiedziałam, że mały został odłączony od respiratora i że oddycha sam. Także to była dla nas naprawdę super y, wiadomość.
Jesteśmy zadowoleni. Zresztą profesor, który prowadzi naszego synka, to też mówi, że z każdego etapu jest zadowolony i oby tak dalej.
Siostra pani Izy dobrze zna uczucie bezgranicznej
Dwójkę bliźniaków.
Jakie to jest uczucie, kiedy ma...
matczynej miłości. Od trzech lat kocha podwójnie.
Mówimy po prostu. Ja też mam małą córeczkę.
Mała Roxana i Oliwia, odkąd chłopiec wyjechał, przygotowują się na szczęśliwy powrót do Polski kuzyna.
Wy ile macie lat?
O, właśnie tu są rzeczy przygotowane dla naszego Oliwiera.
Olivier wraz z rodzicami wciąż przebywa w monachijskiej klinice.
Roxana Polska tutaj?
Jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie mógł zostać przetransportowany do Polski.
Sandra. Bo Roxana z Oliwią.
A tymczasem rodzina państwa Hinz walczy o pieniądze na kontynuację leczenia chłopca, mając przy tym głęboką nadzieję, że łańcuszek ludzi dobrej woli pozwoli chłopcu w pełni wrócić do zdrowia.